Dzień dobry. Dzień dobry.
Elo?
O, przepraszam, gdzie jest towar?
No, pod biurkiem.
A gdzie pan obecnie przebywa?
Sprzedaję zdalnie, bo wirus panuje.
To jak pan otwiera ten kiosk?
No kurde, na pilota.
A. Całe szczęście, że ma pan otwarte. Szukam wszędzie magazynu z Lego. Jest może?
Akurat została jedna sztuka.
Ale ma pan tu ciemnicę. Jedna latarka? Co to jest niby za kiosk? No ale w takich czasach przyszło nam żyć. Dobra, zobaczmy, co jest. Asortyment też nie za bogaty. Szukam Ninjago. Jest! To właśnie on! Śnieżny samuraj z lodową lancą, tylko gdzie ten dodatek? Co? Przecież to nieludzkie. W sumie zostało mi jeszcze trochę pieniążków z urodzin. Poszukajmy jakiejś promocji. Musi się coś znaleźć. Niby sporo ciekawych ofert. Jakiś Bugatti tutaj. Minus 10 na Lego Technic. No, Gwiezdne Wojny nawet. A brakuje coś Ninjago. Nie widzę nic w sumie dla siebie na ten moment. Okej, znalazłem jakąś noc dla dzieci. Minus 20 na zabawki. Chyba dzieckiem jeszcze jestem. Szybko, szybko, może zdobędę swój wymarzony zestaw. Ale jak to? Przecież promocja trwa dopiero 2 minuty. Jeszcze parę drobnych popraweczek. I w zasadzie mok gotowy. Którą mamy godzinę? 22. Konferencja LEGO miała być dzisiaj, właśnie w okolicach tej godziny nową serię wprowadzają. Ciekawe, co nam tym razem zaproponują.
Dzień dobry! Przygotowaliśmy dla Państwa nową serię o nazwie Luźne Elementy. W skład serii wchodzą trzy zestawy, a w każdym z nich po trzy unikatowe elementy. A cena takiego jednego produktu wynosi jedynie 40 zł katalogowo. Pozdrawiamy cieplutko!
Wow. Tego świat rzeczywiście potrzebował. I kto by pomyślał, że zajęło im to tylko 2 lata, aby wpaść na coś tak wspaniałego. Niesamowici ludzie. Mam nadzieję, że dzisiejszy materialik Wam się spodobał. Jeśli tak, możecie strzelić łapeczkę w górę oraz zostawić suba na moim kanale. Myślę, że od czasu do czasu można nagrać, wrzucić tego typu materiał, czyli film humorystyczny. Koniecznie dajcie znać w sekcji komentarzy, jakie Wy przeżywacie rozczarowania związane z klockami LEGO, a my widzimy się w kolejnych filmikach. Trzymajcie się, cześć!